Cześć, Marek.
Marcin, czołem.
Nagrywamy krótki POM, ponieważ mamy 15 km, 14 nawet do celu. Nie powiemy Wam, na jaką prezentację jedziemy, na prezentację jakiego samochodu, ale spróbujcie zgadnąć po, powiedzmy, opisie, który Wam teraz podamy. Nie widzieliśmy tego samochodu na oczy, ale to nie szkodzi. Zaczynaj.
No, jest to samochód dla młodych, dynamicznych i wielodzietnych.
Tak, zdecydowanie samochód rodzinny wielce. Samochód przeszedł niedawno tak zwaną kurację odmładzającą lub facelifting.
Ale uwaga, jest to ewolucja, nie rewolucja.
Nie rewolucja, tak jest, ponieważ projektanci nie chcieli zepsuć tego dobrego już projektu. W związku z tym poprawiono nieco aerodynamikę, przeprojektowano przedni zderzak.
Ma nowe, może nie nowe, ale bardziej oszczędne silniki, nowe systemy,
Na pewno. Nowe systemy bezpieczeństwa, tak.
pewnie kilka nowych kolorów i wzorów felg.
To jest też bardzo możliwe i prawdopodobnie ta dynamiczna linia nadwozia teraz jest jeszcze bardziej dynamiczna, jeszcze bardziej podkreśla atletyczną sylwetkę tego samochodu.
Dynamiczna. Innymi słowy, może się podobać.
Może się podobać i teraz pytanie do Was, co to za samochód?
I jeszcze jedna informacja, nie byliśmy tam jeszcze.
Nie.
Nie wiemy, czy to usłyszymy.
Nie no, wiemy, że to usłyszymy, to akurat jesteśmy tego pewni, że to usłyszymy, ale jeszcze tam nie byliśmy. Znaczy, ja mam nadzieję, że...
Wiesz, zaraz się pojawia pytanie, po jakiego wała tam jedziecie w takim razie.
No, jedziemy tam po to, żeby
Przekonać się, że może się jednak mylimy.
że może się jednak mylimy, żeby materiał zrobić, tak?
Tak.
Spróbujemy, czy uda nam się zrobić materiał, no i jeżeli się uda, to prędzej czy później zobaczycie go na kanale, a tymczasem zastanawiajcie się, co to za samochód. Co nie wiesz, gdzie masz jechać? Kurczę, masz jechać przed siebie. Ja ci zaraz odpalę nawigację z Google'a.
Przed siebie, to patrz przed siebie czasem, jak każesz mi jechać przed siebie.
Czekaj. No dobrze, może nie do końca przed siebie. <laughs> Dobrze, robimy...
Jesteśmy w miejscowości Dalwin.
Tak. To jest Darwin z wadą wymowy.
Czyli Darwin z wadą wymowy.
Jedź jeszcze 15 kilometrów tą samą drogą.
No i mieliśmy rację.
Samochód się niewiele zmienił z zewnątrz, ale w środku. Zaraz wam...
No zmieniło się to, co mówiliśmy. Zmieniły się silniki, są bardziej oszczędne, są nowe systemy, nie ma na nowo przeprojektowanego zderzaka, ale są tam jakieś zmiany z przodu.
Tak.
Grill.
Grill nowy. Czekaj, dawaj ten telefon z powrotem, bo ja ci teraz zrobię z Google Mapsa normalnie nawigację. Gdzie jest ten telefon? Media? Nie.
O panie.
Tu jest jakaś pani, tu jest jakaś Kasia, tu jest jakiś głos. Media, sio. Gdzie jest ten telefon?
A, czyżby się nie dało? Da się.
No jedziemy, jest, da się.
Jest MirrorLink, aplikacja.
A, to samo co w Vitarze.
I dupa, panie, bo chciałem pokazać, jak działa nawigacja Google'owa i w ogóle...
A ja pokażę, zobacz. Tak działa nawigacja.
Ale nie Google'owa.
Tam Google'owa, sruglowa.
Dawaj to z powrotem. Gdzie jest ten telefon? W menu, jeszcze raz. No ja chcę, kurczę, mirror. Czekaj, no kurczę, no nie.
Tak tu się siedzi dziwnie jak na stołku.
Rozumiem, że cały czas nie wiecie, co to jest za samochód i nie powiemy wam dalej.
Simply Clever od van od Skody. Mógłby być, prawda?
Mógłby być pan od Skody. No nie da się tego zrobić podczas jazdy, a szkoda. No właśnie, tu jest napisane app not compatible, cannot be used while driving. A szkoda. A szkoda. Czyli MirrorLink także w lepszych samochodach, bardziej zaawansowanych nadal nie działa.
Mogę już nacisnąć ten guzik?
Dobrze, naciśnij go sobie. No dobrze, czyli co tu się zmieniło? Możesz mieć internet, znaczy możesz mieć, ja ci dam ten internet z powrotem, bo teraz nie ma co.
Ale nie jest mi potrzebny, gdyż jadę samochodem.
To ja się podłączę. Tu jest internet. O, ja wyłączam swój telefon i włączam internet Wi-Fi i mogę się teraz do tego Wi-Fi podłączyć i jeśli byłby zasięg, to wtedy normalnie mogę się podłączyć do Wi-Fi samochodowego. Oczywiście zasięgu nie ma, co widać na załączonym obrazku.
No ale jesteśmy gdzieś daleko, no.
Jesteśmy w tak zwanej psiej dupie. A swoją drogą, a propos tego Wi-Fi, sobie wyłączę dla odmiany. Co ciekawe, czy je się da podłączyć z zewnątrz, jak powiedzmy w korku stoisz.
Oczywiście, że się da. Ono nie jest zahasłowane.
No to nie jest, znaczy może się daje zahasłować.
A może się da zahasłować. Trzeba zahasłować, bo inaczej byś miał cały czas redaktora Kuźniara na ogonie.
<laughs> Myślisz?
<laughs> Słyszałeś po tej akcji całej z tym Walmartem, tak to było?
Tak, tak, odda fotelik do Walmartu, tak.
To ten pomysł na sekrety Kuźniara na Facebooku i na innych, to mnie rozwaliło, że jeździ za autobusem, żeby mieć darmowy Wi-Fi, ale mnie rozwaliło, że siedzi na pętli, żeby do końca wykorzystać bilet 45-minutowy.
Tak, tak, jeździć za autobusem i darmowe Wi-Fi. No dobrze, jak znajdujesz ów samochód, którego marki na razie nie wymienimy nadal?
No, jak masz trójkę lub więcej dzieci, to tak.
Trójkę lub więcej dzieci.
Jak masz dwójkę, to musisz sobie trzecie dorobić. Wtedy tak.
Czyli to jest samochód prorodzinny.
No, nie wiem, czy zauważyłeś, jak to zostało określone na prezentacji. Jest to samochód dla ludzi, którzy mają trójkę lub więcej dzieci. Czyli jak masz dwójkę, to sorry.
No. To nie dla ciebie samochód.
Znaczy nie kupisz go po prostu.
Nie. Chyba że na przykład przyjedziesz takim samochodem do domu i powiesz: stara, już ty wiesz co.
Chyba że myjemy to stare, czy robimy nowe?
Czy robimy nowe, bo ja mam nową furę.
No i wtedy może być upojna noc.
Ten samochód jest dokładnie taki sam jak każdy inny tej marki.
Słuchaj, uważaj, bo idą jacyś ludzie, mogą być pijani.
O, ludzie lasu. Ludzie lasu.
Nie, to nie są pijani, bo są ubrani w panterki.
To są ludzie lasu. Nie, to nie są ludzie lasu.
To są... Ty, kurczę, dlaczego oni mieli szachownicę na samochodzie? Może jakieś wojsko?
Mówiłem, żebyś tę nawigację ustawił.
<laughs> Jedziemy chyba na poligon. Nie, jedziemy na pole golfowe, na którym to polu golfowym nie będziemy grali w golfa.
Będziemy grali w piłkę nożną.
Za to z dudkiem samym.
Ale jest taka dyscyplina sportu. Foot golf.
Tak. To znaczy stoi dudek na bramce, na polu golfowym.
Nie, to nie. To dudek na bramce to jest niby taka atrakcja.
Gra i zabawa.
A foot golf to jest taki golf, tylko zamiast kija masz
Food golf to jest taki, że jesz na polu golfowym?
foot golf, tak.
A to mi się podoba.
Jesz na polu golfowym i grasz tym jedzeniem, uderzasz w piłkę.
To jest bez sensu. Znaczy musisz się zżygać, żeby coś zrobić.
Nie wiem, no na czym to polega, zaraz się dowiemy.
Zaraz się dowiemy. No dobrze.
Różnica jest taka, że zamiast takiej piłeczki masz taką i zamiast takiego dołka masz taki, no.
Ty mi lepiej pokaż, co tam jest, co masz tam pod nogą, bo ja to specjalnie położyłem.
To jest Simply Clever.
To jest Simply Clever, tylko zobaczcie.
W normalnych samochodach popielniczka jest normalna, a w tym popielniczka jest taka.
I już czuć, jakby ktoś tam się... W każdym razie zobaczcie, tu można sobie... Cała ręka wchodzi. Można sobie na przykład...
<laughs> Po co to wsadzić rękę?
Można sobie taki soczek schować. I jeszcze batona. Ej, dlaczego? Czekoladowy?
Nie są te z ziarnami?
Słuchaj, ten wygląda, jakby był z ziarnem, bo on ma kalcium i witaminę D.
Nie, to Nesquik.
Ale ten wygląda, jakby był całkiem jadalny.
Też się na niego zasadziłem.
No. Dobra, możemy się podzielić. Czokapik.
Czokapik.
Możesz dostać pół mojego czokapika.
I to jest właśnie do tego foot golfa.
Tak, jak zagrasz w golfa, to wtedy ci wyjdzie tutaj bokiem. Czy to się mieści gdzieś?
Możemy też powiedzieć, że ten samochód nie ma jeszcze ceny.
Nie ma ceny, jest bezcenny.
Znaczy jest, nie, jest cena od
Nie, za cholerę. Od. Cena jest od 114-115 tysięcy.
304.
114 tysięcy i 190 zł.
190 zł, tak.
Tak. I jest tam normalnie klima trzystrefowa.
Trzystrefowa i jeszcze ten system, co to twoje truchło ma zatrzymać.
Tak, jak się będziesz miał wypadek?
System awaryjnego hamowania po kolizji.
Po wypadku, po kolizji, tak. Czekaj, czy tu nie ma nigdzie logo? No dobrze, tu nie ma logo, to mogę...
Jest to wielka nazwa, jest tutaj.
A to z drugiej strony jest. 800 tysięcy egzemplarzy sprzedano na świecie, a nowe doładowane silniki zużywają nawet 14,3% mniej paliwa.
Wszystkie są doładowane.
Wszystkie są doładowane, więc są bardzo oszczędne.
Jest od 150 koni do 220, tak?
Od 115 nawet, jak weźmiesz sobie diesla.
115.
A benzynę możesz oczywiście zagazować pewnie. Chociaż nie, to turbo to chyba silnik
A diesla możesz rozprężyć i zagazować.
To jest, kurczę, tyle wygrać. Znaczy, co jeszcze? Czy schowek jest duży? Nie, schowek nie jest duży.
Tutaj jest ile? 1 584 000 schowki, mówił.
30 chyba parę schowków jest w całym samochodzie.
30 parę schowków w samochodzie.
Więc jak coś zgubicie, to zgubicie raz, a dobrze.
I możesz go sobie strzelić z wersji 5-osobowej, 7-osobowej albo 6-osobowej.
Albo sześcio. Możesz mieć po dwa fotele z tyłu zamiast 3 i 2.
I głupia sprawa, jak informował nas pan z tej firmy, że ten samochód ma Isofix na każdym siedzeniu, poza siedzeniem kierowcy, sobie myślę, a dlaczego ma kierowca?
Tak? Tak. Dlaczego dziecko nie może się uczyć od małego prowadzić? W Chinach była taka dziewczynka, która jeździła samochodem i w Rosji.
No ale to syn Solberga, czy Zolberga, czy któregoś tam z tych kierowców.
I w Emiratach taki mały, co Ferrari jeździł.
Tym Ferrari jeździł małe, a ten zasuwał eskortem po lesie, że aż miło było patrzeć.
No właśnie. Dlaczego dziecko nie może takim samochodem zasuwać po lesie? Też byłoby miło popatrzeć, bo to byłoby bardzo zabawne. <laughs>
A jak masz trójkę i więcej, to masz kierowców zawsze, tak?
Słuchaj, tu jest wyłożone gumą.
No dobrze, a teraz wyobraź sobie, że tu sobie schować monety, bo tam jest taki schowek na monety.
Zobacz. Zobacz, tu jest taka guma.
Ale zobacz tu jest schowek na monety. Spróbuj wyciągnąć tych schowków. Tu, widzisz?
No rzeczywiście, tu byłoby dosyć trudno wyciągnąć coś.
No właśnie chciałbym schować rękę z powrotem, jest to możliwe?
No to wyjmij łokieć z tego. <laughs> Czekaj, spróbujemy włożyć z powrotem tę wykładkę. Jeżeli ktoś po nas będzie testował ten samochód i powie, że jest zepsuty, to nie jest...
To już tak było.
To już tak było. Teraz to powkładam z powrotem i będzie wszystko ładnie pasowało. No widzisz, wchodzi. Jest dobrze, dobrze zrobione. Dobrze spasowane.
Możemy powiedzieć?
O, a tu stoi to takie BMW od Januszy Tuningu.
A, to od Janusza Tuningu.
Zajrzyjcie na mój Instagram, Marek_Drives i tam znajdziecie tę furę.
Instagram. Gdzie BMW w kolorze sprane gacie blue, metalik.
Tak. Piękne.
Piękne, tak.
Zrobione po prostu na Empower. To Empower miał przyklejone tu, na miejscu, gdzie kiedyś pewnie była poduszka powietrza. Już pewnie jej nie ma.
A teraz jest schowek drugi.
Teraz jest drugi <laughs> schowek, ale tam ma Empower.
Ale ta siatka z ogrodzenia, bardzo dobry pomysł.
Bardzo gustowna, tak. To jest bardzo aerodynamiczne rozwiązanie.
No i power tape tam też zastosowałem.
Power tape też był, tak. To jest odlżenie.
O, lody!
Środa, dzień loda. Bo jest dziś środa, naprawdę. Dawno nie widziałem jeszcze.
A to naprawdę są lody.
A to naprawdę są lody. I ta pani nawet była taka...
No, a wiesz, no w sumie daleko jesteśmy od cywilizacji, to
A gol strzelony na wyjeździe
liczy się podwójnie, a jak dzisiaj nam Dudkowi strzelimy gola, to potrójnie.
to potrójnie nawet. Dobrze, spróbujemy coś z tego nakręcić, z tego jak któryś z nas strzela. Znaczy, ponieważ ja umiem obsługiwać drona, a Marcin nie, to myślę, że ja będę strzelał jak...
Problem jest takim, że ja nie umiem grać w piłkę, ale dobra, w porządku, spróbuję.
Nie, Marcin będzie. Zusammen do kupy, wespół w zespół coś spróbujemy zrobić. Ja spróbuję później zmontować jakiś bardzo krótki test tego samochodu, bo mieliśmy z nim niewiele czasu. Nie będę przechodził do tyłu, ale tam są z tyłu trzy osobne fotele i każdy można przesuwać sobie. I te w bagażniku kurczę się składa.
I te dwa takie dla fotele zemsty, tak.
Dla teściowej. Tak.
<clears throat> Które się składają w bardzo nielogiczny sposób.
Oj tam, oj tam.
Nie jest to Simply Clever, no.
Nie jest to Simply Clever, tak. I to myślę tyle, co...
Jakby to była Skoda, to możemy powiedzieć, że nie jest.
No. Szkoda to nie jest.
To nie jest, to tam by się składały logicznie.
Tam by się składało.
I na pewno byłoby jeszcze coś. Bidon.
No tu masz...
Wytłoczka na jajka.
No ale tu masz duży ten... duży śmietnik.
Ale nie ma skrobaczki.
Nie ma skrobaczki rzeczywiście pod klapką, ale myślę, że jak masz taki bidon, to masz skrobaczkę po prostu w kieszeni.
Kieszeni. Ile razy miałeś w kieszeni skrobaczkę?
No rzeczywiście nieczęsto. Ja w zimie kartą tą taką wejściową do biura robiłem.
Ja wiem, ja też, a później 10 dolców za nową.
Ja już nie pracuję, została mi tylko karta. <laughs> Słuchaj, ponoć to dziś działa, mogę wejść na emisję. Kurczę, polityka bezpieczeństwa w dużej korporacji. No nic, wracamy na tego golfa, grać w sensie na polu, w piłkę z jedzeniem, tak, i z Dudkiem.
Jedzeniem.
Może my Dudka będziemy Och, dobrze, koniec. <laughs> Na razie.